Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj do zniszczenia trafia taka oto niszczarka dokumentów. Już ją ktoś otworzył przede mną. Przywiozłem ją od widza z Warszawy. Waży trzy kilogramy sześćset pięćdziesiąt cztery gramy. I zobaczymy, ile uda się z tego wyciągnąć. Zapraszam na film.
Niszczarka zakończyła swój żywot i zobaczmy, co udało się dobrego z niej wydłubać. Jak zawsze zacznę od stali. dwa kilogramy czterysta sześćdziesiąt cztery gramy, po złotówce dwa złote czterdzieści sześć. Jest odrobina chińskiej miedzi, czyli aluminium lakierowane. dwadzieścia osiem gramów. W tej chwili aluminium mix jest po sześć pięćdziesiąt, czyli osiemnaście groszy. Kabelki dwa, trzydzieści gramów, po pięć złotych u mnie na skupie, czyli piętnaście groszy. No i najcenniejsze. Tutaj komutator, ale wrzucę to do miedzi. No i dobra, nazbierało się czterdzieści sześć gramów miedzi. W tej chwili miedź mix jest po trzydzieści trzy złote, czyli złotówka pięćdziesiąt dwa. Co razem daje cztery złote trzydzieści jeden groszy. Rozbierało się całkiem przyjemnie. Nie powiem. A ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. Jak zawsze zacznę od stali. Wszystkie trybiki, śrubeczki. A, dupa, nie włączyłem wagi, ale ze mnie ciołek.